No, takie życie. Jebane. Siema. Halo.
No hej.
Co ty tak leżysz? O, jakaś koleżanka. Siema, ile macie lat?
To jest moja córka.
O.
No.
To może ona bliżej mojego wieku, to może ja właśnie ją zaatakuję. Chce pani być moją teściową?
No mogę zostać! <laughs>
Tak? A ile ma lat? Potomkini?
O, 15.
Aj, młodo, młodo, młodo.
Młoda, młoda.
No właśnie, to nie wiem właśnie.
No.
To ja mam 18.
A ile ty masz lat? No.
Więc ja jestem pełnoletni, więc jak potomkini jest za młoda, to ja mogę być pani kochankiem. To jest.
Tak jest.
Ma ile pani mąż ma lat?
Wiesz co? Nie mam męża.
To nawet kochankiem nie muszę być. Mogę być na wstępie chłopakiem.
No nie. Możesz być.
Ja cię chwyca. Co tu wyjdzie z tego? <laughs>
A skąd jesteś?
Z Białegostoku przyszła stolica Polski.
A, no to niedaleko.
Tak? A pani skąd jest?
Pułtusk.
A to nawet nie wiem, gdzie to jest. Jakie to województwo?
Nie, gdzieś koło Warszawy, 60 kilometrów od Warszawy.
A, czyli zadupie jakieś.
Nie, nie zadupie.
Mama McDonalda!
Nie zadupie.
No ale to co sąsiedzi powiedzą? Tam no, w takich małych zadupiach to się wszyscy znają i co sąsiedzi powiedzą?
A wiesz co, nie interesuje mnie to, co ty gadasz.
A, czyli będzie dobrze. Nie.
Lux!
Nie podrywaj przyszłego męża!
Ale... Nie, ale będziemy we dwójkę do kościoła chodzić?
Jak chcesz, możemy chodzić.
Nie, bo czy właśnie, czy tu żadnego wstydu nie będzie, że tutaj właśnie taki młody byk.
Młody byk.
No a jak? A kto jak nie młody byk?
Ojejku.
Już ja jestem hot osiemnastka, no. Marzenie wszystkich kobiet.
Ojebane!
No tak!
Nie rozśmieszasz mnie.
Nie no, ale tak jest, no. Kto by nie chciał takiego umieśnionego osiemnastolatka?
No nie wiem.
No właśnie, ja też nie wiem.
Ja też nie wiem. Nie mam pojęcia.
No właśnie.
No.
To co, może na basen wyskoczymy?
A jak masz na imię?
Ja Judasz. Bo takie lekko pogańskie imię, ale...
Aś, kurde.
A co?
Fajnie.
A co nie podoba? A dlaczego się śmiejecie z mojego imienia? Dlaczego tak jest?
Nie wiem.
No właśnie, co takiego śmiesznego w moim imieniu?
No nie wiem.